Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Janusz Boruwa i dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować irlandzki śmietnik. Zapraszam. Mam nadzieję, że nazwa tego koktajlu przyciągnęła Państwa do niego tak samo jak mnie, bo jak tylko go zobaczyłem, rzuciłem wszystko, co robiłem i przybyłem go zrobić. Koktajl ten, jako że to nie jest taki wykwintny, robię bezpośrednio w szklance i nawet jej nie schładzam wcześniej, bo mi się nie chce. A w sumie nawet nie wiem. Nie, no nie. Zaczynamy tak. Ja wiem, co Państwo myślą pewnie. Panie Januszu, znowu jakieś kurwa iced tea. No może, a nie no. Najpierw dodaję sobie mojego Blue Curacao. Siup, delikatnie na spód. A nawet trochę więcej. Tutaj chodzi o kolor. No ale powiedzmy, że to jest około 40 ml, 30. Nieważne jest, ile tego jest, ważne jest, żeby kolor się zgadzał. Na dole ma być niebiesko. Następnie delikatnie dodaję lodu z zamrażalki. Tak, żeby jakoś tragicznie nie ochlapać ścianek tym niebieskim. No i teraz, lejąc nie za szybko, mogę dodawać pozostałe składniki. Wszystkiego dodam powiedzmy 20 ml. Zaczynamy od ginu. Wody. Jasnego rumu. Cointreau. Lub innego. Triple seka oczywiście. Siup. Na koniec Peach Schnapps. Polecam się zaopatrzyć. Peach Schnapps jest naprawdę świetny. No i mamy takie gówno. <laughs> No i do tego gówna jeszcze nasramy. <laughs> Także biorę Red Bulla, przechylam szklaneczkę i wdupcam go do środka. Tak, żeby zablokował się na naszym lodzie. No i <laughs> jako żeby się tego jakoś dało napić sensownie, to instaluję siup, myk, słomeczkę. I oto jest irlandzki śmietnik.
Gdzieś w tym gradiencie, chyba tu, jest jakiś kolor zielony. I to jest jedyne połączenie, jakie znalazłem tego koktajlu z Irlandią. Nie wiem, dlaczego on się tak nazywa. Nie wiem, co on ma wspólnego z Irlandią. Nic kurwa nie wiem o tym, oprócz tego, że jest strasznie śmieszny w wykonaniu. I pewnie widzą Państwo, myślą Państwo, a jakiego pan syfu tu narobił? Zgadza się. Pomyślałem sobie, że narobić takiego syfu przy koktajlu o takiej nazwie to będzie uhonorowanie go. Dlatego spróbuję. Jako że za niedługo będzie Świętego Patryka, pomyślałem, że można uhonorować taki dzień, jednocześnie pozostając przy <laughs> pewnym akceptowalnym poziomie degeneracji. Dlatego wykopałem takie monstrum i Państwu zaprezentowałem. Koktajl oczywiście nie ma nic wspólnego z Irlandią. Nazwa jest z dupy. A to dopiero początek zalet. Ach, doskonałe. Ha! Ho, ho! Cóż mogę powiedzieć, no. Jest to prawie że iced tea, ale to chyba jest ulubiony z moich iced tea, jakie piłem. Ja w ogóle, jak już pokazywałem przy na przykład śrubobólu, i lubię koktajle, które tak po prostu bezczelnie wdupcają puchę całego Red Bulla do środka. To jest taki bunt przeciwko normom społecznym na koncerny alkoholowe. Dlatego jestem jak najbardziej za takimi koktajlami. Ostrzegam. Skurwysyn jest tak mocny i tak podstępnie słodki. W smaku po prostu delikatny. W Wielkiej Brytanii lubią mówić na takie koktajle blackout drinks, czyli takie, które doprowadzają do blackoutu, czyli do zgaszonych świateł. No i nie bez przyczyny, no. Więcej niż jeden taki jednego wieczoru może się skończyć źle, dlatego ostrzegam. Tak samo jak ostrzegam przed łączeniem Red Bulla z alkoholem, wiecie Państwo. Cóż mogę więcej powiedzieć o nim? Koniec końców, jak się uspokoił, to się nawet trochę zielony zrobił. Jestem zaszczycony, że te kolory się objawiły przede mną. Dziękuję Państwu za uwagę oraz zapraszam ponownie.